Dzień dobry Państwu, zapraszam na Get Ready With Me. Dzisiaj będziemy się szykować nową paletą Tati. Chcę ją bardzo przetestować, jestem bardzo ciekawa, co to będzie. Także zakładam moje kolczyki, nie wiem, czy je widzieliście na stronie, ale są nowe gwiazdki na innych łańcuszkach niż wcześniej. Tak wyglądają. Witam wszystkich, którzy są ze mną na premierze. Jestem z Wami w komentarzach i gadamy jak zwykle na żywo. Założę sobie o! Tu mnie Jeffree zaatakował ze swoją paletą. No i słuchajcie, nowa paleta Tati Beauty przyszła do mnie z cłem, po prostu z cłem. Musiałam zapłacić 70 zł. Darek zapłacił 70 zł. Tak wygląda. Powiem Wam, że na żywo macałyśmy już z siostrą, nie zrobiła na mnie aż takiego wrażenia jak na filmie u Tati, ale wiecie, zawsze też, że na filmie to robi takie wow. Mamy tutaj na dole maty, później mamy takie maty z, oni to nazwali sequin, tą drugą warstwę, to jest po prostu z drobinkami. Tutaj mamy metalik, a tutaj mamy glitter i to jest fajne. Moim zdaniem spoko wymyślili tą paletę pod tym kątem, że można sobie tak, że jak macie mówić kolor, to mówicie na przykład metalik, to nie wiem, tam aura na przykład, metalik aura. I wszystko do siebie pasuje, więc nawet jak nie wiecie, co nałożyć, czy chcecie zdublować ten kolor, ale w innej konsystencji, to używacie właśnie z tego rządku. Nie, mam nadzieję, <laughs> że to, co mówię, ma sens. Mam zamiar sobie dzisiaj zrobić jakieś takie przydymione lekko oko, także zobaczymy. Nałożę też Shadow Shield, żeby zobaczyć, jak się osypie. Słuchajcie, nałożę sobie też z Filorgi, mam taki nowy produkt Time Filler, krem Absolu na zmarszczki. O, taki krem. Wszystko, co dzisiaj użyję, Wam podlinkuję na dole. Nałożę sobie ten krem w której ilości i niech się wchłania. I pomyślałam, że najpierw zrobimy sobie oko, a później będziemy działać na buzi, bo nie wiem właśnie, jak będzie z osypywaniem się. Shadow Shields przyklejam. Może najpierw nałożę jeszcze primer, to jest Urban Decay, oczywiście w kolorze Eden. Już mi się kończy. Nałożę na całą powiekę. To jest jednak najlepsza baza. Wiecie co, ze wszystkich baz, które mam, to ta jest najlepsza. Jakoś tak zawsze do niej wracam i na niej się świetnie trzymają cienie. Dajcie znać, czy byliście ciekawi tej palety Tati, czy może ktoś z Was kupił. Wyprzedała się dosyć szybko, ale myślałam, że będzie sytuacja, że będę musiała, wiecie, czatować jak na Jeffreya. Na szczęście nie, na szczęście nie było aż takiego szału, albo mieli większą liczbę. Chociaż wątpię, żeby mieli powyżej miliona palet na stanie. No nie było takiego aż szału. Paleta była dosyć droga, już nie pamiętam w tym momencie ile, ale coś chyba około 60 dolarów. Także nie była tania. No ale bardzo chciałam przetestować. Powiem Wam też taką anegdotkę, że ja Tati spotkałam, ale nie podeszłam do niej. Spotkałam ją na imprezie Too Faced. Jak poleciałam do LA i poznałam tam całą ekipę Too Faced i różnych vlogerów i influencerów i była tam Tati i to była podobno ostatnia impreza, na której Tati już później się obraziła na Too Faced. Właśnie byłam na tej imprezie, gdzie ona się później obraziła na Too Faced i mieli swoją dramę. Także tak, widziałam Tati, ale nie podeszłam, głupia ja. Dobra, zaczniemy sobie, ja będę Wam mówić, tu jest w ogóle bardzo duże i bardzo takie jasne lustro, bardzo dobrej jakości, więc super. Będę Wam mówić, jakie to są kolory. Zaczynamy od Aura, matowa. I nakładam ją tutaj na całą powiekę.
Nieruchomą, niezbitym pędzelkiem. Nie jestem przekonana tylko do tej formuły z drobinkami. Tati mówi, że to w ogóle są najlepsze cienie na świecie, także przekonamy się. Mam ochotę spróbować tej Aury Metallic. Ok. To było proste, ale przechodzimy do Fluffy Brush i do Ritual Matte. Drugi pędzelek i wezmę sobie Soothe Matte. Chyba muszę wziąć mniejszy pędzelek, bo jakoś to się dosyć ciężko się to rozciera. Wezmę sobie Color Story. Nie wiem, czy to widzicie, ale trochę plamy się robią. Ja wiem, że teraz dosyć ciężko nakładam te cienie. Są mocno pigmentowane, ale troszeczkę sobie się plamy robią. Może to jest kwestia też primera użytego, że tak mocno się lepi do tych cieni. Jeszcze raz wracam z tym Soothe matowym. Wszystko, co używam, to jest teraz matowe. Nie jestem jakoś strasznie <laughs> podekscytowana, nie wiem dlaczego jakoś. No, w miarę może być. Teraz troszeczkę mniejszy pędzelek i chciałabym użyć tego koloru Sequin Memory, czyli czarny z drobinkami. Wzdłuż linii rzęs, zamiast takiej jakby kreski. Dzisiaj nie robić kreski, tylko właśnie zrobić to cieniem. I muszę przyznać, że osypywania tutaj naprawdę dużo nie ma w tej palecie. Oczywiście jak coś ciągnę, to się wszystko ładnie odetnie. No dobra, to teraz może, co by tu użyć? Może teraz bym użyła Ritual właśnie Sequin. Tutaj wyżej, żeby tą kreskę jakby rozetrzeć. I te drobinki w ogóle mi tu nie przeszkadzają. Powiem Wam, że nawet mi się teraz podobają. Jak nakładam te cienie coraz ciemniejsze, to te drobiny wcale mi nie przeszkadzają. Cały czas jednak mam tutaj wrażenie takiego niewyblendowanego rantu. To co, do metalików przechodzimy. Może nałożę sobie Soothe, ale metaliczny. No pięknie się rozcierają. Kremowe, niesamowicie. Ekstra. To teraz jeszcze w metaliku Ritual, ten ciemniejszy. Tutaj na łączenie. I fajnie, że one są właśnie tak pogrupowane, bo wiecie co gdzie nakładać, żeby łączyć. To jest akurat fajne w tej palecie. Bardzo to ułatwia sprawę. Ok. I w metaliku jeszcze nałożę sobie Aurę. Tu wejdę.
I przejdziemy do glitter i nałożę sobie może tego Ritual. Zobaczmy, jak to one wyglądają. To jest Ritual, to jest Story, Soothe. Story jest pomarańczowe, a Aura ma niebieski taki w sobie jeszcze srebrny pigment, także takie są te pigmenty. Myślę, że nałożę sobie Soothe. Przyklejam bez żadnego podkładu, w sensie nie mam tutaj glitter glue. Wow, podoba mi się to. Ciężka jest ta paleta, powiem Wam, że jest taka solidna, jak ją trzymam. Może jeszcze odrobinkę bym sobie przyciemniła tutaj tym Ritual matowym. Ok, ściągam, to jest <laughs> najlepszy moment. Powiem Wam, że jak na taką pigmentację, to prawie tutaj nie ma osypywania się. I teraz, kochani, dolna powieka. I nałożę sobie ten sequin, może coś ciepłego na dolną powiekę, może ten Story w wykończeniu sequin. Rozetrę to tym cieniem, odcieniem Soothe. Tutaj nie będę psuć tej kreski. Zrobimy dzisiaj takie insta oko. I tak zaraz będę jeszcze tu działać, wiecie, jak dojdzie korektor. I jeszcze bym sobie coś dołożyła tutaj wewnątrz, bo mi tu łyso. I dołożę sobie aurę, ale w tym odcieniu, w tym wykończeniu sequin, czyli z drobinkami. I powiem Wam, że jestem w szoku, że ta formuła mi chyba <laughs> najbardziej odpowiada ze wszystkich, razem oczywiście z tymi błyszczącymi. Ale myślałam, że maty będą lepsze, a tak naprawdę ta z drobinkami lepiej się nakłada, lepiej się rozciera, jakoś tak lepiej mi się z nią pracuje. Wbrew pozorom niż ta formuła bez niczego. Mam ochotę nałożyć jeszcze więcej brokatu, słuchajcie. Dobra, jeszcze troszkę aury metalicznej. Kurczę, jeszcze pobawię się tym brokatem, wiecie. Nałożę sobie trochę tego Ritual Glitter. O tu, żeby był trochę inny kolor. O, tylko tu w zewnętrznym. Mega mi się podobają te cienie błyszczące. Powiem Wam, że tak na szybko podsumowując tylko tę paletę, bardzo fajne formuły te błyszczące, bardzo fajne metaliczne i glitter, super się przyklejają do powieki. Trochę ciężej mi się pracowało z matami, ale da się oczywiście wyblendować, to jest kwestia tylko w dobrych <laughs> umiejętności. Interesuje mnie jeszcze ten cień, ten Sequin Poet, który ma fioletowe drobiny i tutaj ten metaliczny. One są bardzo kremowe, te metaliki, bardzo. I te glittery też są świetne. Jeszcze jest bardzo ładny suf z drobinkami tutaj. Przepiękne są te kolory. Powiem Wam, że naprawdę bardzo ciekawe formuły i zupełnie inne. To jest totalnie w stylu Tati, czyli takie metaliczne, lekko smoky. Bardzo, bardzo fajne. Ok, ja dzisiaj nałożę rzęsy. Te Lux Cashmere chcę je bardzo przetestować z Eylure.
I one są z lookfantastic, też macie link na dole do tych rzęs. Pamiętajcie o moim kodzie stylizacje. Te rzęsy są w takim opakowaniu, mają też klej i mają też aplikator. W ten sposób zamykamy. To są rzęsy luksusowe. Natomiast ja użyję i tak mojego kleju. To jest numer 6. Do 15 razy możemy te rzęsy zakładać. Ja używam sobie kleju Quick z Duo. Myślałam też, że ten cały brokat będzie mi bardziej wpadał w oko, że wiecie, będzie podrażniał, ale nic takiego tutaj nie ma. Nie ma tego uczucia suchego oka, albo że coś tam Wam wpadło. Nie wiem, dajcie znać, jak Wam się podoba ta paleta i czy miałyście z nią styczność. Może ktoś z Was też się skusił i kupił, może jesteście fanami Tati. Powiem Wam, że bardzo, bardzo ciekawa paleta. Na pewno będę jej używać. Zabrakło mi tutaj może tylko, bo Tati często używa takich kolorów oliwkowo-złotych, tego mi zabrakło, ale myślę, że wszystko przed nią. Ok, rzęski są przyklejone. Zaraz sobie będę jeszcze kończyć. W sumie nie wytuszowałam rzęs, poczekam, aż one wyschną, ścisnę, wytuszuję dolny i tak dalej. Teraz zajmiemy się resztą buzi. Krem mam nałożony, więc myślę, że już nie będę nakładać primera, bo jest to dosyć bogaty krem. Na to nałożę sobie podkład Estée Lauder Double Wear i miałam dobierany idealny podkład, jak byłam, idealny odcień, jak byłam w Manchesterze. I to jest kolor 2N2 Buff. I też Wam zostawię link na dole. Zobaczcie, czy na lookfantastic mój kod zniżkowy działa właśnie na ten podkład. Wstrząsnę sobie. Będę musiała sobie, słuchajcie, pompkę tutaj przełożyć. Natomiast dzisiaj już nie będę tego teraz <laughs> robić. Podoba mi się to oko, powiem Wam, że robi wrażenie takie świąteczne bardzo. Nakładam bezpośrednio na gąbkę podkład. Dajcie znać, czy są tu fani podkładu Double Wear, czy jest to dla Was za ciężki podkład. To jest moim zdaniem idealny podkład na śluby. Pozwólcie, że nałożę na całą buzię. Ja na moim ślubie miałam podkład z Maka, natomiast jakbym teraz miała wybierać, to chyba by był właśnie Double Wear. Zobaczymy też jak kolor, bo wiecie, może jak byłam miesiąc temu w Manchesterze i pani mi dobierała, to może mój kolor się troszeczkę różnił od tego, który jest teraz, nie wiem. Zobaczymy, jak ten kolor mi został dobrany i czy ten kolor będzie poprawny, bo wcześniej powiem Wam, jakiego używałam. Wcześniej używałam koloru 2N1, a to jest 2N2 po prostu, czyli nieduża różnica. No, ale troszeczkę jest. To jest bardzo trwały podkład, dobrze kryjący, ulubiony podkład Ewy, kosmetyczny <laughs> koktajl, który pozdrawiam. No i dajcie znać, co sądzicie o tej palecie, co sądzicie o tych cieniach. Oczywiście wiecie, no to jest jeden makijaż, który zrobiłam. Tutaj można zrobić więcej makijaży, ale widzicie, jaki to jest styl palety, jakby patrząc na nią. Podoba mi się, że jest przemyślana. Na początku, jak ją zobaczyłam z Kasią, to takie byłyśmy, myślałyśmy, że będzie jakaś taka bardziej wow na żywo, ale jak ją nałożyłam, w sensie jak nałożyłam te cienie, to rzeczywiście robią robotę, są mocno pigmentowane, łatwo jest zrobić make-up, który ma duży blask. Także myślę, że coś ciekawego. No i ja w ogóle kibicuję Tati. Jak wydała tą swoją linię z witaminami, to na początku byłam zajarana, ale wiecie co, ja nie jestem osobą, która przyjmuje jakieś tam super suplementy. Teraz biorę jakieś tam ogólne witaminy, ale ogólnie nie jestem osobą, która by brała jakieś właśnie rzeczy konkretnie na cerę i za bardzo, nie wiem, no nie byłam tak zainteresowana tym jak paletą. Bo uważam, że witaminy to jest kwestia indywidualna. Tak wygląda ten podkład. Jak widzicie, coś tam jeszcze prześwituje, że postaram się to doklepać jeszcze podkładem, żeby już nie nakładać Kamuflażu za dużo. No i jak sądzicie, ten kolor jest dobrze dobrany, czy nie? Na żywo jest, wydaje mi się, troszeczkę za ciemny. Zobaczymy też, jak zaoksyduje, czy będzie duża różnica, jak on zastygnie. Całe życie używałam 2N1, a teraz 2N2. No duża różnica to nie jest. Ok? To korektor. Oczywiście Benefit 4, on się, słuchajcie, nie zbiera w zmarszczkach. Jest fantastyczny. Tutaj wezmę więcej tego korektora, żeby idealnie rozjaśnić tą skórę pod oczami. Powiem wam, że szybko go prawie że zużyłam, bo cały czas go używam codziennie. Podoba wam się w ogóle taki makijaż, gdzie właśnie tak oko jest odcięte, gdzie nie ma kreski, tylko właśnie niby jest taka kreska zrobiona z cienia. To jest takie strasznie instagramowe. Mi się to kiedyś strasznie nie podobało, ale w sumie zależy chyba, jakich cieni się użyje. Tutaj mi się, o nie, tu mi się to blendowanie nie podoba. Będę musiała to teraz poprawić, coś tutaj jest nieładnie. Coś teraz jak patrzę, tak się przyglądam, to wiecie, jak się wrzuci tego glitteru dużo, to tego tak nie widać, ale widzę teraz, że tutaj nie jest idealnie. Właśnie te matowe cienie nie do końca mi pasowały. Teraz to poprawię, słuchajcie, troszeczkę jeszcze pobawię się tutaj z tymi zewnętrznymi kącikami. Nie wiem dlaczego, jak tak spojrzałam, o tak to mi się wydawało, że okej, ale jak patrzę z boku tutaj w podglądzie, to widzę, że nie jest okej. <laughs> Nałożę sobie, słuchajcie, puder pod oczy. Claudia Schiffer, ten puder pod oczy. Bardzo fajny zresztą. I nałożę go trochę więcej. I słuchajcie, poprawiam już to oko, żeby tego tak nie zostawiać. Ok, jest chyba lepiej, jak troszeczkę to roztarłam. I teraz jeszcze w dół. Wezmę jeszcze tego Soothe tutaj na dół, w większej ilości. Teraz ścisnę całe rzęsy. Ok, i teraz tusz i użyję sobie tego Artdeco Angel Eyes Mascara. I tutaj tą końcówką na moje rzęsy i na dół. Myślę też o czarnej kresce na linię wodną. Albo jasna, żeby otworzyć oko, albo czarna, żeby takie zrobić bardziej smoky. I chyba pójdę dzisiaj w czarną, żeby to oko było takie wyraźne. Ostatnio nosiłam właśnie czarne, czarne kreski i tak wam się podobało. Widzicie, że tak bardziej eleganckie oko się robi. Cały czas się zastanawiam, czy jasną, czy ciemną. Może ciemną, żeby zrobić wersję wieczorową. I użyję tego linera z Hudy. Mówiłam wam już, że nie mogłam na początku go otworzyć. I powiem wam, że bardziej mi pasuje ta kredka niż liner nawet. Na górze tak samo. Tak mi się podoba, słuchajcie, ta paleta, że <laughs> chcę tu jeszcze coś dołożyć. Może jeszcze przy linii rzęs na dół nałożę sobie Ritual tutaj, żeby rozetrzeć tą jakby kreskę. Tak troszeczkę. Już nie będę się bawić tymi oczkami. Powiem wam, że jedynie wydaje mi się, że trochę te rzęsy nie do końca tutaj pasują, bo są takie, niby są wyraźne, ale tak jakby ich trochę nie widać. Trochę mi tu giną w tym oczku, może za mało są podkręcone, nie wiem, jak wam się wydaje. Dajcie znać, jak podoba wam się to oko z czarną kredką w środku. A teraz słuchajcie tak, najpierw się upudruję. MAC Studio Fix NC20. Nie ściemniał mi ten podkład, wydaje mi się, że kolor jest dobry, jak teraz patrzę. I zrobię sobie najpierw brwi. I do brwi użyję sobie Gimme Brow w kolorze 3. Najpierw wyczeszę te włoski. I trochę nadam im kształtu i koloru. I teraz Precisely My Brow, kredka w kolorze 3, czyli ten sam kolor.
I jeszcze raz gimme brow. Ok, i robię drugą brew. I gotowe. I mamy obie brwi. Także dwa dzisiaj tylko produkty z Benefitu. Wiecie, ja z tymi produktami to mam tak, że raz używam takich, raz takich, także o, taki dzisiaj zestaw. I możemy przejść do buźki. Tak to wygląda w całości. Przejdziemy do buźki i zrobimy sobie najpierw delikatny kontur. Użyję kontur kitu z Anastazji. I tego środkowego odcienia, on jest idealny do konturowania dla cer. Do cer właśnie jasnych. Super, co? Bardzo fajny kolor. Nie wiem, jak Wam się podoba, ale moim zdaniem jest naprawdę ładny. Ciekawe, czy on występuje w ogóle osobno, ten kolor konkretny. Żeby można było go sobie kupić pojedynczo, bez palety. I użyję też tego ciemniejszego brązu, żeby trochę podbić tutaj same policzki. I teraz, żeby to wyrównać, biorę mój pędzel do pudru, którym nakładałam właśnie puder i czy przejeżdżam po całej buzi. Teraz mam ochotę użyć takiego rozświetlacza różu, który Wam pokazywałam w haulu z Lookfantastic i też Wam go podlinkuję na dole. To jest chyba edycja limitowana OMG Burst i ja zawsze używałam odcienia OMG, a to jest właśnie wersja Burst, czyli taka z różowym pigmentem i to będzie fajne takie różo rozświetlenie. O, tutaj na szczyt policzków, bo on ma w sobie odrobinę właśnie różu. Widzicie to? Tak dosłownie odrobina różu. Ale przede wszystkim jest to rozświetlacz, ten taki piękny złoty. Myślę, że będzie fajnie wyglądać. Teraz jeszcze troszkę na... Albo wiecie co, nie, nie tym kolorem, bo on jest taki trochę inny. Nałożę sobie ten z Anastazji, on delikatnie rozświetla na środek nosa. Tutaj na czubek. Teraz sobie całość utrwalam mgiełką. Mgiełka z Artdeco 3 w 1. Ach, jak przyjemnie. I na usta nakładam Plushies z Lime Crime. One są dostępne zarówno u nas w Douglasie, podlinkuję Wam, jak i właśnie w Lookfantastic. I to jest kolor, który poleciła mi moja siostra, bo to jest kolor Turkish Delight i on ma, i to jest taki neutralny, naturalny kolor. Pomyślałam, że jak dzisiaj mam takie naprawdę dzikie oko, takie oko <laughs> sylwestrowe, to użyję po prostu bardzo neutralnego koloru na usta. Podoba mi się ten rozświetlacz, w ogóle dzisiejszy makijaż mi się podoba. I w przeciwieństwie do tych pomadek Lime Crime, które są bardzo wysuszające, to ten daje odczucie na ustach takie bardziej komfortowe. Ale ładny ten kolor. Kasia miała rację. I one zastygają, ale to nie jest taki w 100% mat. Taka inna zupełnie konsystencja.
Wiecie co, tak naprawdę mogę to nazwać Get Ready With Me sylwestrowym ze względu na to oko. Jeżeli nie będziecie mieć oczywiście tej konkretnej palety, to możecie po prostu użyć brokatu w takiej formie, tylko żeby to był brokat kosmetyczny, pamiętajcie. Miałam tutaj gdzieś, o, na przykład ten z H&M-u był bardzo, bardzo podobny, z kalendarza z H&M-u, bardzo podobny efekt, tylko tutaj użyjcie już tego glitter glue, żeby po prostu Wam się to nie osypało na buzie i żeby się trzymało całą noc, ale myślę, że to wyszedł naprawdę bardzo sylwestrowy make-up. Podoba mi się, coś innego niż zwykle, takie wyciągnięte bardzo zmysłowe oko. Okej, kochani, to już tyle w dzisiejszym filmie. Dajcie znać, jak podobał Wam się ten makijaż, dajcie znać, jak podobało Wam się Get Ready With Me ze mną. Dajcie znać, co sądzicie przede wszystkim o tej palecie, bo to o tą paletę chodziło w tym filmie, żeby ją przetestować. Tutaj już zostają paluchy, ale Tati mówiła, że ona mimo wszystko lubi właśnie matowe palety. Ja też takie palety lubię. No cóż, chyba mamy moją nową ulubioną paletę na wyjścia i na dzień. Śliczna, śliczna paleta, będzie można tu zrobić dużo makijaży. Tak jak mówiłam, jedyne co mi brakuje to tych takich oliwkowych zieleni, ale liczę na Tati, na pewno wypuści tego więcej. No te formuły błyszczące, wow, jestem pod wielkim wrażeniem, także bardzo mi się to podobało. Fajnie, że mogłam to przetestować. Dajcie znać, jak reszta kosmetyków, co przykuło Waszą uwagę i co Wam się podobało najbardziej. Ja już uciekam nagrywać kalendarz oczywiście, no i mam nadzieję, że trochę inspiracji do makijażu sylwestrowego zaczerpnęliście. Dziękuję za dzisiaj, dziękuję za premierę. Jeżeli Wam się podobało, to liczę na Wasze kciuki, bo mi to bardzo pomaga, żeby moje filmy były bardziej widoczne, więc jeżeli chcecie mi zrobić przyjemność, zostawcie mi kciuka do góry. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Kochani, uciekam. Dziękuję za dziś i zapraszam Was na kolejną premierę. Buziaczki. Cześć.